Halo, halo, cześć, siemanko, z tej strony Marcel i w dzisiejszym odcineczku zrobimy sobie opening, mini opening z racji tego, że pod ostatnim openingiem udało Wam się wbić 4 łapki, także dzisiaj otwieramy 14 skrzyneczek, tak jak było w umowie, 13 dużych i jednego megaboxa za 13 tysięcy pucharków. Także co, na wstępie od razu zostawcie łapkę w górę, ponieważ w kolejną sobotę będzie znowu opening i tak jak Wam mówię, na start zbieram 10 big boxów, a jak wbijecie na przykład 3 łapki w górę, no to otwieram 13. Nie wiem, to co, lecimy najpierw z dużymi. Uwaga. Dwójka, nic nie ma. Dobra. Trójka była, ale nie ma nic. Okej, następny. Trójka jest szansa. Nie świeci się, nic nie ma. Okej. Nie ma. Czwarta skrzyneczka już. Piąta. O, trójka. Nie świeci się, ajajaj. Dobra, spokojnie, mamy jeszcze dużo. Mamy jeszcze dużo, otwieramy sobie. Nie ma nic z trójki. Ok, jeszcze 6 nam zostało. Trójeczka, nie ma nic. Ja myślę, że z tych big boxów nic nie dropnie, ale z megaboxa może coś być. Dobra, trójeczka. Nie ma nic. Okej, trójeczka. Świeci się! O! Co? Gadżet do Jackie! Wzmacniacz pneumatyczny. Jackie dostaje ładunek energii i porusza się o 20% szybciej przez 3 sekundy. 3 ładunki. Czyli taki przyspieszacz. Spoko. Okej, czyli jednak coś było. I jeszcze 4 skrzyneczki. Także lecimy. Z następną. Nie ma nic. Nie ma nic. I ostatni big box. Dwójka, nie ma nic. Okej. No to teraz otworzymy sobie megaboxa. Uwaga, 3, 4. Szóstka! Ej, co jest? Musi coś być. Musi się świecić na stówę. Na stówę się musi świecić. Dobra, świeci się. Coś będzie. Postać. Obstawiam, że postać. Co?
Star Power do Brocka! Marzyłem o tym! Marzyłem o tym! Rakieta numer 4! Jest! Marzyłem o tym Star Poweru! Brock ładuje czwartą rakietę do swojej wyrzutni, zwiększając liczbę pocisków i wyrzucając termos, który trzymał w wyrzutni numer 4. Ej, co jest? Dobra. Fajne rzeczy mamy. Okej, także myślę, że sobie teraz przetestujemy, żeby ten odcineczek nie był taki króciutki. Także najpierw na Jackie. Zobaczymy sobie ten gadżet i lecimy sobie na solo chillowo. Na chillku sobie lecimy. Ale ten Brock, ja marzyłem właśnie o tym Star Poweru. Okej. Zobaczymy za chwilę, jak to działa. Okej, biorę. Aha, czyli tak szybciej biegnie jakby. Okej, tylko zaraz mnie ta Tara rozwali. Okej, uciekam gadżetem. Ej, w sumie ten gadżet się przydaje. O nie. No i mnie rozwalam. No i mnie rozwalili, ale to nic. Chciałem wam tylko pokazać, jak działa ten gadżet, czyli po prostu uciekamy szybciej. Dobra, i teraz lecimy sobie Brockiem, tylko gdzie ja go mam? O, tu. Dobra. Okej. Lecimy sobie i zobaczymy sobie, jak to działa. Ja już to kiedyś, bo ja marzyłem o tym Star Powerze. Uwaga. Aha. I mamy 4 rakiety. Ej, spoko. I nam się mogą ładować 4 rakiety. Bardzo spoko. Bardzo mi się to podoba. Dobra, polecimy sobie tym. Ej, to się przydaje nawet. To się nawet przydaje. Spoko. Okej, puścimy sobie może tam ulta. Na środeczek. O nie! O nie! Okej, przegrałem. Dobra, ale bardzo spoko. Także co, ja zbieram skrzyneczki. No a wy zostawcie łapeczkę w górę, jeśli chcecie więcej takich openingów. Także <clears throat> następny opening w następną sobotę. No i co? A ja się żegnam z wami i co? Cześć!